Szczęść Boże, dobry wieczór, dzień dobry, ksiądz Mariusz, kapelan hospicjum. Kolejne nasze spotkanie z Księgą Wyjścia, kolejny suplement. Zapraszam do odcinka dzisiaj o świętowaniu. Bardzo się cieszę, że jesteście z nami. Dzisiaj ten film trochę później, świeżynka, bo znowu mieliśmy problem z dźwiękiem. 19:30 nagrywam ten film, musiałem się wrócić do hospicjum, żeby nagrać to jeszcze raz. Mam nadzieję, że teraz już będzie wszystko dobrze. W 19 rozdziale Księgi Wyjścia Pan Bóg zaprasza Mojżesza i instruuje go, by przygotował lud. By przygotował lud na to wielkie wydarzenie, które ma nastąpić. Jakie to wydarzenie? Przyjście Boga. I to jest pierwsza wskazówka, jeśli chodzi o nasze świętowanie. Dlaczego my w ogóle świętujemy? Bo mamy wolne, bo będzie więcej jedzenia, bo się spotkamy z rodziną. To wszystko jest ważne, ale istota świętowania to jest przyjście Boga. Każdego świętowania, każdej niedzieli, szczególnie tych świąt, które przed nami, świąt paschalnych. Bóg chce przychodzić. Chce przychodzić już nie tak jak do Izraela z tym przymierzem, które zawarł na Synaju, ale z tym nowym przymierzem, tym przymierzem w Jezusie Chrystusie. Ta Pascha Jezusa Chrystusa jest dla nas. Bóg chce przychodzić, żeby nas przenieść ze śmierci do życia. Chce przychodzić, żeby być blisko. Jeśli ja naprawdę chcę świętować, to muszę mieć to pragnienie przyjścia Boga, muszę mieć to pragnienie spotkania Boga, muszę usłyszeć to słowo, które dzisiaj Pan Bóg mówi przez Mojżesza, również do mnie. Przygotuj się na świętowanie. No i właśnie to jest druga wskazówka. Żeby te święta przeżyć, trzeba się do nich przygotować. Jak się do nich przygotować? No, mycie okien, sprzątanie, zakupy. Ta gonitwa naprawdę może nas pochłonąć i możemy zagubić się w tym, co nieistotne i stracić z oczu to, co jest najważniejsze. W 10 wersecie Pan Bóg mówi do Mojżesza, by przygotował ten lud. Przynajmniej tak jest w polskim tłumaczeniu, ale gdybyśmy sięgnęli do języka hebrajskiego, tam jest czasownik kidasz tam, ten rdzeń oznacza uświęcać, oddzielać, czynić wyjątkowym, wyłączonym. Przygotowanie też nas może uświęcać. Co więcej, bez przygotowania można po prostu minąć się z Panem Bogiem. Można tych świąt w ogóle nie przeżyć. Znacie to powiedzenie święta, święta i po świętach. Macie tak? To może dlatego, że to przygotowanie jest skupione nie na tym, co istotne. A co jest takiego istotnego? Lud ma wyprać szaty. Na pustyni, tam nie ma wody.
Tym bardziej musi się nieźle pewnie postarać. To wypranie szat jest oczywiście tym znakiem oczyszczenia. Oczyszczenia takiego dogłębnego, prawdziwego, właśnie nawet kiedy jest to prawie niemożliwe, jak na pustyni. Pan Bóg nas zaprasza do tego oczyszczenia. Najpierw tego oczyszczenia serca, tego oczyszczenia, do którego prowadzi nas cały Wielki Post, tego oczyszczenia najpełniejszego, jeśli możliwe, w sakramencie pokuty, tego oczyszczenia, do którego prowadzi też post, modlitwa i jałmużna, tego oczyszczenia, które sprawia, że stajemy się prości, ja o tym też już mówiłem. I to jest jedna ważna rzecz, ale myślę, że my dzisiaj musimy się oczyścić jeszcze z jednej rzeczy, właśnie z tego komercyjnego podejścia do świąt, z tego podejścia do świąt, które sprawia, że jak nie umyję okien, albo nie kupię tego, albo nie upiekę tego, to świąt nie będzie. Będą. Chrystus przychodzi, Bóg przychodzi. Uświęcić się to jest zostawić to, co z tego świata, to, co tak naprawdę nieistotne, a co często tak bardzo zakrywa nam oczy i sprawia, że my się skupiamy na tysiącu spraw. No ale kiedy mycie okien może być uświęceniem, bo czasem trzeba to zrobić? Właśnie kiedy te przygotowania są z miłości, kiedy ja to chcę zrobić dla drugiego, kiedy to wszystko jest w wolności i w otwartości serca, to wtedy też te zewnętrzne sprawy mogą mnie prowadzić do tego wyłączenia, uświęcenia, ale tylko wtedy, jeśli na pierwszym miejscu postawię to oczyszczenie serca, jeśli będę pragnął tego przyjścia Boga, to wtedy te wszystkie rzeczy, które będę robił, będę robił, myślę, z właściwej perspektywy. A nawet jak mi się nie uda umyć okien, albo nie kupię tego wszystkiego, albo będzie mniej jedzenia, to święta będą równie piękne, równie dobre, bo będą przygotowane. Nie zmarnujmy tego czasu. W Wielkim Tygodniu, który przed nami tak często biegamy, a Pan Bóg dzisiaj mówi, niech ten czas, niech te dni będą wyłączone. Oderwij się od tego, co światowe, oderwij się od tego, co komercyjne. Dziękuję bardzo, że jesteście. Dzisiaj już jest nas 150 subskrybentów, ale jeśli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, to wystarczy przycisnąć ten czerwony przycisk. Dwa ogłoszenia. Pierwsze, otóż w Wielkim Tygodniu i w Oktawie Wielkanocnej nie będzie cyklu rozważań z Księgi Wyjścia. Wrócimy do niego po oktawie za 2 tygodnie i czytamy Księgę Wyjścia dalej. Zrobimy playlistę właśnie z odcinkami z Księgą Wyjścia. Także spokojnie przeczytamy Stary Testament. Jak skończymy Księgę Wyjścia, cofniemy się do Księgi Rodzaju, a potem mam nadzieję, że uda nam się przeczytać wszystkie księgi, albo przynajmniej te ważniejsze.
Dużo przed nami. I drugie ogłoszenie, ja już o tym mówiłem wczoraj. Każdą środę mamy nowennę do Matki Bożej Nieustającej Pomocy w naszej hospicyjnej kaplicy. Modlimy się razem z chorymi po mszy świętej. Jeśli masz jakieś intencje, które chcesz, byśmy przedstawili w tej modlitwie przez Maryję naszemu Bogu, to zapraszam. Pisz w komentarzu, pisz na Messengerze, pisz na mailu. Dziękuję bardzo. Polecajcie nasz kanał, linkujcie go w mediach społecznościowych. Życzę dobrego wieczoru i dobrej nocy, dobrego dnia. Z Bogiem, błogosławię Was.